Cześć, tu Wacław, Życie Poczciwe, wasz ulubiony youtuber właśnie wrócił z zakupów i pokażę Wam dzisiaj moje ulubione ketogeniczne produkty z Lidla. Zapraszam. Pytacie mnie często, co jeść, co na tej ketogenicznej diecie kupować. Pokażę Wam to, co najczęściej u mnie wchodzi. Na samej górze, żeby się nie rozbiły, są jaja. Jak wszyscy wiedzą, jaja są świetne dla ludzi na diecie ketogenicznej i nie tylko. Moje nowe znalezisko z Lidla. Prażone orzechy laskowe. Lepsze niż zwykłe orzechy laskowe w smaku. 70 gram tłuszczu na 100 gram orzeszków. Bardzo dobre na przekąskę, żeby sobie dowalić jeszcze odrobinę tłuszczów, gdy Ci ich brakuje. Czekolada 95% lidlowska. Ma trochę więcej węglowodanów niż taka 99% z Lindta, ale za to jest dużo tańsza. Jak wszyscy wiemy, jak coś jest tanie, to jest dobre. Tu trochę trawy italiano. Używam tego w koniugacji z tym kebabem z kurczaka zrobionym. Trochę to jest brudne jedzenie, można by tak powiedzieć, ale gdy mam ochotę na kolację z warzywami, z mięsem, to mam to już zrobione, bo to trzeba tylko przygrzać i statystyki są tego dania takie: tłuszcz 7,5 grama na 100 gram, białko 20 gram. Jest to dużo białka, nie aż tak dużo tłuszczu, ale możesz łatwo to podbić tłuszczami, po prostu dokładając taki sos czosnkowy, majonez, tego typu rzeczy i wtedy wyjdzie Ci fajny ketogeniczny posiłek. Także elegancko, kebab. Inna podstawa w diecie ketogenika, boczek wieprzowy wędzony. Nie jest to najlepszy boczek na świecie, lidlowski, ale gdy nie mam innego pod ręką, to jem ten lidlowski. Mydło do rąk oliwkowe, wiecie, z oliwki się robi oliwa z oliwek, czyli tłusta rzecz, czyli taką trzeba kupować, jak się jest na ketogenicznej diecie. Migdały, dwie paczki, kolejna świetna przekąska. Trzeba uważać, ile się ich je, bo mają mimo wszystko trochę węglowodanów, ale na szczęście większość z nich to jest błonnik, a błonnik, jak wiemy, jest dla Ciebie dobry na diecie ketogenicznej czy nie. O, to pomidorowy sosik do kebaba, który używam i do różnych innych przepisów się go używa. Jest o tyle dobry, że są to w 100% pomidory, no przepraszam, 99,9 i mają 6,3 gramy węglowodanów na 100 gram, czyli trochę, ale więcej niż 100 gram się tego na raz nie je, także zawsze dla smaku warto, można sobie dorzucić szczególnie do tego kebaba i sprawia to, że jest dużo lepszy. Niewielkim kosztem węglowodanów.
Jak mawia mój ulubiony ketogeniczny youtuber polski, tak zwany ketokocur, kabanosy, czyli świńska wanilia. I plusem Lidla jest to, że są tam bardzo dobre kabanosy. Tylko musisz uważać, że jak będziesz je brał, to nie weź przypadkiem tych wieprzowo-drobiowych, bo one śmierdzą kurą, są bardzo niedobre. Za to tylko wieprzowe, tylko świnia i świńska wanilia to jest to, co chcesz kupić i co chcesz jeść. Świetne źródło białka i tłuszczów. Polecam. Mleko tłuste to dla mojej żony do kawy. Znaczy miałem wziąć półtłuste, ale nie było niestety. Wybrali, no ludzie na święta nie wiedzą, co się dzieje. Filet z kurczaka, akurat do takiego dania, które robimy sobie w Thermomixie, gdzie się je podbija tłuszczem, konkretnie przez ser żółty. Nie jest to najlepsze ketogeniczne danie, bo no nie jest to tłuste mięso, ale fajnie sobie zjeść czasem trochę bardziej białkowy posiłek, żeby móc kolejny posiłek dowalić tłuszczem na maksa. Ja tak czasem robię. Trochę warzyw, cebula dla cebulaka, uwielbiam cebulę. Trochę Francji, ser camembert. Pilosowy, czyli lidlowy ser camembert jest zaskakująco dobry. Przypadkowo go raz wziąłem i spróbowaliśmy. Naprawdę nam dużo bardziej smakuje niż na przykład Carrefourowy. Co jest dziwne, bo Carrefour to jest firma francuska, powinni mieć dobry ser camembert, a jednak nie mają dobrego sera camembert. W każdym razie bardzo dobry, delikatny i mocno tłuszczowy. Tutaj olej do popitki, bo się nam kończył. Jak nie masz już, wiesz, nie wiesz już co zjeść, to pijesz olej i podbijasz tym sposobem tłuszcze. A tak naprawdę głównie jest używany u nas do smażenia oczywiście. No i to moja ulubiona rzecz, karkówka wieprzowa, świnka, którą robię jako karkówkę po karkonosku i starcza mi na kilka fajnych posiłków. Uwielbiam karkóweczkę, świetne źródło tłuszczu. Tłuszczów, przepraszam, trzeba mówić tłuszczów. No i ostatnia rzecz, dwa ząbki czosnku. Jem codziennie ostatnio surowy czosnek, ale w jakim daniu, w jakiej potrawie, to pokażę Wam w innym filmie. Czosnek to jest superfood, warto go jeść, szczególnie w okresie zimowym, ale warto go jeść cały czas. Rozrzedza krew, robi wiele innych rzeczy. Poczytaj sobie, co robi. Dobrze też działa na mięśnie i na siłę. I to jest w nim piękne. Jeden ząbek ma mniej niż 1 gram węgli, co oznacza, że jest idealny dla nas, ketogeników. Kończymy, to tyle na dziś. Nie mam już więcej zakupów, a nie, mam jeszcze.
Jeszcze klasyka ketogeniczna, śmietanka 30. Niestety nie ma już w Lidlu tej śmietanki, co była kiedyś, bio, bez karagenu, ale skoro jej nie ma, to trzeba brać zwykłą z karagenem, ale bardzo dobrą. W smaku bardzo dobrą do ubijania. Świetna rzecz do podbicia sobie tłuszczów w diecie. Łatwo i przyjemnie. To moje typowe zakupy ketogeniczne. Mam nadzieję, że dałem Wam jakieś pomysły. Powiedzcie mi, co Wy kupujecie w Lidlu czy w innych sieciach spożywczych. Widzimy się w kolejnym odcinku recenzji w weekend, w kolejnym odcinku vloga już wkrótce. Pozdrawiam, dziękuję bardzo za oglądanie. Cześć.